Cześć, witajcie. Dawno nie było tradycyjnego wypieku keto chleba. Dziś zapraszam na niezawodny keto bochenek. Bardzo prosty skład, testowany już wielokrotnie przeze mnie z różnymi dodatkami. Także wystarczy zrobić, upiec i cieszyć się takim delikatnym, niezawodnym chlebkiem. Zaczynam od ubicia białek na sztywną pianę. Do białek dodałam szczyptę soli i ubijam, aż piana całkowicie się napuszy. Teraz dodaję żółtka i na małych obrotach łączę. Teraz dodaję rozpuszczony tłuszcz, tym razem u mnie jest to olej kokosowy, ocet jabłkowy lub sok z cytryny. Teraz mąkę. Mąka u mnie jest kokosowa, ale w jakimś ciemniejszym wydaniu. Nie wiem dlaczego, tej samej firmy, którą stosuję zwykle. Teraz proszek do pieczenia i sól. Mieszam i to jest moment na ulubione dodatki. Ja tym razem dodaję czarnuszkę, ale mogą być również zioła, może być mak. Przekładam do naczynia wyłożonego papierem do pieczenia. W tym czasie już nagrzewam piekarnik i wstawiam do nagrzanego piekarnika. Łączny czas pieczenia u mnie to około 30-40 minut. Trzeba obserwować, tak żeby dobrze upiec, ale żeby nie spalić. Potem studzę na kratce i po całkowitym ostudzeniu można kroić. Chlebek jest lekki i naprawdę bardzo smaczny. Naprawdę bardzo polecam, bo sprawdza się idealnie i tak jak wspominałam, jest to niezawodny przepis, który stosuję już od dawna. Po więcej keto inspiracji zapraszam do moich keto e-booków w prostym keto aż 60 nowych przepisów. Trwa promocja na desery keto i LCHF aż 30% taniej. Jak zwykle czekam na Wasze reakcje, które zawsze zwiększają zasięgi moich materiałów, także będę wdzięczna. Pozdrawiam, do następnego razu. Pa, pa.